Często, często, yy, jak widać, yy, nawet obserwując kilka spraw, po których właśnie za pomocą rozmowy yy, ze zmarłymi odbyły się poszukiwania i zmarli dokładnie wskazali, gdzie szukać. Problem, problem był jeden, że tam ich nie było. Tam, gdzie powiedzieli, nie zostali znalezieni. Nie wiem, w czym tkwi problem. Czy w tym, że ciało jest gdzieś indziej, a dusza jest gdzieś indziej i te dwie rzeczy, te dwie rzeczy nie mogą się znaleźć? Że ciało jest zakopane gdzieś indziej, a dusza i ona, ona nie wie, gdzie jest? Cześć, Wolfia. Bo tego nie wiemy. To są zagadki, których ponoć, ponoć nauka, nauka tego jeszcze nie odkryła. Ale toś, coś, coś, czego ja nie wiem, nie doświadczyłem i dopiero to doświadczam, nie będę mówił, że to nie istnieje, bo ja się, ja się sam osobiście na tym przekonałem się, przekonałem się, przekonałem się o tym. I być może nawet, ja o tym nie mówiłem, ale być może wiele, wiele razy przekonałem się, przekonałem się też wcześniej. Wcześniej, kiedy zmarła, kiedy zmarła moja babcia i yy, uważam, że, nie mówiłem o tym nikomu, ale uważam, że doszło do kontaktu. Że babcia odwiedziła mnie co, co najmniej dwa razy. Nie wiem, nie wiem, czy jest to prawdą, czy, czy tylko mi się po prostu wydawało. Nie potrafię, bo nie, nie, wtedy o tym nie myślałem, a w żaden sposób nie mogłem tego, nie mogłem tego namacalnie, namacalnie sobie wytłumaczyć, tego, co się wydarzyło. Bo nie zostało to zarejestrowane w żaden, w żaden sposób. Odczułem to, ale, ale po prostu nie mogłem sobie sam tego udowodnić. Czy ten kontakt był, czy nie. Ciężko powiedzieć.